Elo 320 z tej strony Wojtas 1940 i dzisiaj gramy w Bottle Flipa piątkę. No bo jak nie można robić Bottle Flipów? No. I patrzcie na to. Mi może się uda. Czekajcie, spróbuję. Jak chcecie takie intro, to piszcie. Bo to jest XD. Ja to uwielbiam. Ja to uwielbiam. Patrzcie na to. O! Bach! Jeżeli rzucę dobrze, to mi się uda. A i jakbyś był nowy, to zasubskrybuj mój kanał. A jeżeli wam się... Jeżeli... Napiszcie, jaką serię zrobić. Z Pixelguna, czy... No, czy z jakiejś innej rzeczy. Bo mogę zainstalować jeszcze z Robloxa. Tak i tak mamy Robloxa. Ale tylko parę filmów się pokazało. A i tak w ogóle. Przepraszam was za to, że nie nagrywałem, ale szkoła się dzieje, komunia. Rozumiecie, jestem w trzeciej klasie. Sprawy szkolne. A i chciałem wam powiedzieć, że może wyjdzie seria Pixelgun 3D. No, trochę w Pixelgunie mi się zmieniło. Widzieliście to?
Poczekaj, poczekaj. O Jezu, no! Przepraszam. Daj mama.
I udany.
Co to
A i może zrobię nowe intro.
No co?
No bo może teraz zrobię nowe intro. Tylko to trochę potrwa.
Dlaczego?
Okej. Dobra, to jest trochę dziwniejsze. I... O ja! 10 dolców zarobione. Kolejny! O, jackpot. Dobra. Proszę, traf się coś dobrego. I skrzynka jest. Crazy, crazy, weird crazy. Dobra. Końcy, końcy i końcy. Duża skrzynia, duża, duża skrzynia i no. Dobra. Łe. Pomiń. Dobra. Jeszcze jeden rzut. Jak zrobię jednego rzuta, to będę miał skrzynkę. A i pozdrawiam wszystkich, którzy mnie subskrybują. Uuu. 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 Nie no. No. Aha. Aha. Kolejny jackpot. Kolejna skrzynka. No świetnie.
Jako kółeczko.
I chyba mogę skraftować butelkę Alexa.
Ale jakie kółeczko zrobimy?
Zrobimy kółeczko i zrobić.
I nie, nic.
Ale co mam zrobić?
Kółeczko.
Dobra.
Ale do czego te kółeczko?
Skrzynka, skrzynka.
I zrobimy i zrobić.
<laughs> Ale dobra, pomiń.
Chodź tam. Chodź, bo ja nie wiem.
Itemki.
Już pokazać to i
Dobra. Sprawdzamy, czy mamy nową butelkę. Biorę Alexa. Biorę Alex. XD, XD. Co to jest? Pff, co to jest? Nie, ja szukam jakiejś innej. To jest dziwne. Ale za to mam crazy, crazy, crazy. Crazy, uuu. A jest coś stąd?
nie tak.
Nie no.
Ale takie nauki.
Ale słuchajcie. To może być epickie. Dobra. Tylko teraz w którą stronę rzucać? Ale to jest dobre. To jest dobre. Dobra, wyjdziemy i wejdziemy na jakąś inną grę.
Może sprawdzimy coś na Robloxie. Roblox jest przecież taki pół na pół. Roblox jest już nudny. To wiadomo. A i dużo się w Robloxie zmieniło, jak dopóki nie nagrywałem. Więc. Dobra. Kto gra w Petrant Simulator?
Pauzujemy? Jeszcze raz?
Dominus Lifting Simulator.
Co, jeszcze raz mam narysować?
Czekaj. Gra.
Ale ja nie widzę.
No to może się jeszcze pojawi jeden odcinek dzisiaj, więc. No więc.
Ale co mam zobaczyć?
Ale
Robimy kółeczko.
Ale tam to nie działa. Chodź tu.
właśnie coś mi się włącza.
Popsuło się. Chodź, tam to się popsuło.
Dobra.
Musimy kupić nowe.
Nie!
No tak.
Dobra, dzisiaj jeszcze się pojawi odcinek z Pixelguna. I napiszcie dzisiaj, jak mam nazwać swój klan.
Jakaś baja fajna będzie. Co? Jakaś fajna baja?
Nie!
Samoloty tylko.
Ale może jeszcze zrobię coś takiego, nazwę subskrybenci Wojtasa, więc no więc i w Pixelgunie dużo się zmieniło. Nadszedła nowa kampania. Może nagram coś z nowej kampanii. A i jak będzie komunia, to nagram vloga, który będzie. Dobra, otworzymy sobie Lucky Chesta.
Którzy mnie subskrybują. Będzie coins. 3 coiny. Tylko. Ach. O nie. Dobra. Ja się z wami żegnam i zaraz nagram kolejny odcinek. Cześć!